Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Ola Budzyńska z tej strony, Pani swego czasu, gdyby ktoś nie wiedział. Dzisiaj wyjątkowo nie będę Was pytać, czy już jesteście i czy się zbieracie i żebyście dały mi lajka albo komentarz, dlatego że dzisiaj mamy bardzo nietypową kawę z Budzyńską z bardzo wielu względów i zaraz je wszystkie wymienię oczywiście, więc w czasie, gdy Wy w poniedziałek o dziesiątej rano, czyli teraz, e, zabieracie się za kawę z Budzyńską, w sensie chęć kawy z Budzyńską, ja, Ola Budzyńska, jestem na wakacjach. I owszem, przyznam się, miałam ambitny plan taki, że na wakacjach będę, zrobię kawę z Budzyńską. Co w sumie nie jest trudne, ponieważ jestem na Sardynii i kawę tutaj mają dobrą, ale znaczy jeszcze nie wiem, czy mają dobrą, bo ja to nagrywam w sobotę. Zaraz Wam powiem szczegóły, ale tak się domyślam, że mają dobrą, to w końcu Włochy, prawda? Więc chyba mają dobrą kawę. Mm, ale po tej szalonej myśli szybko przyszła myśl następna, a mianowicie taka, ale hello, Budzyńska, będziesz na wakacjach, kurde, nie musisz robić wszystkiego na wakacjach, możesz sobie spokojnie odpocząć. Sama tego uczysz, żeby odpoczywać, w związku z tym nie, nie będziesz robić na żywo kawy z Budzyńską, będziesz prawdopodobnie odsypiać, szczerze mówiąc, noc poprzednią, ponieważ wylatujemy w niedzielę po południu, jesteśmy tam późnym wieczorem, e, mamy do przejechania góry również późnym wieczorem, więc prawdopodobnie będziemy w środku nocy na miejscu i będziemy spać. I ja, szczerze mówiąc, nie chcę w poniedziałek rano się zastanawiać, czy jestem umalowana, czy jakoś wyglądam, czy już jest dziesiąta, czy muszę wstawać i robić kawę, dlatego nagrywam dla Was to nagranie wcześniej. I jak nagrywam to nagranie, to jest sobota, sobota wieczór. A mam za sobą bardzo długi dzień, dlatego że cały dzień malowałam w iluminatorni, a wieczorem byłam na e, otwartym wydarzeniu o pisaniu Marii Kuli. Kuli. No i jestem trochę pff, taka już, ale ym, szczerze mówiąc, to zamierzałam, nawet się za to zabrałam, nagrać to dla Was w sobotni poranek, y, idąc do iluminatorni i nawet zaczęłam to nagrywać i robiłam z siebie błazna na bulwarach wiślanych, bo wiecie, miałam telefon, szłam bulwarami wiślanymi i mówiłam: hej dziewczyny, witajcie i tak dalej z telefonem, a okoliczni biegacze i jeżdżący na rowerach patrzyli na mnie nieco dziwnie, ale na to też mam sposób, ale o tym Wam powiem kiedy indziej, czy jak sobie, jak się nie przejmować tym, że się ludzie gapią i myślą sobie, Boże, co za debilka. Mam na to sposób. A, znaczy nie na to, żeby tak myśleli, bo oni tak będą myśleć, tylko na to, co, co z tym zrobić, jeśli coś chcemy z tym zrobić. Ale o czym ja mówiłam, bo straciłam wątek. Aha, że ym, zamierzałam nagrać to, co teraz nagrywam, w sobotę. I zaczęłam nagrywać. Idę bulwarami i nagrywam. Piękne słońce, piękna pogoda. Słuchajcie, zielono się robi. No idealna sceneria do tego, żeby nagrać to spotkanie z Wami.
No i oczywiście mój telefon po trzech minutach wyświetlił komunikat. Dziękuję bardzo, pff, pamięć się zapełniła, Budzyńska, kup sobie lepszy telefon, bo ten się nie nadaje i nie jesteś w stanie nagrać czegoś dłuższego niż trzy minuty. No więc tak się skończyło moje nagrywanie w sobotni poranek na bulwarach Wiślanych. I dlatego nagrywam wieczorem. To nie jest tak, że zostawiłam to na ostatni moment, chociaż niejako zostawiłam, no bo nie sprawdziłam, ile mój telefon, e, ile mój telefon nagra. I e, długo, długo gadam, a dżingiel. No i teraz słuchajcie, sprawa z dżinglem jest następująca. Otóż jest e, późno. U mnie już e, śpią dzieci i ja nie mogę puścić głośno dżingla teraz. Ale wymyśliłam sposób, który jest dziwnym sposobem, naprawdę dziwnym i zaraz się dowiecie, dlaczego to jest <laughs> dziwny sposób. To będzie naprawdę wyjątkowa kawa. Um, Takie jeszcze nie było i takiego dżingla jeszcze, yy, jeszcze nie było. Ja sobie wstanę, bo ja zamierzam tańczyć dzisiaj na stojąco, a co? O, czekajcie, nie to chciałam ruszyć. Szaleństwo totalne. Otóż mam do Was prośbę teraz, żebyście znalazły sobie jakiś kawałek muzyki gdzieś w komputerze, w telefonie, co macie dostępne, radio możecie podgłośnić i znalazły sobie jakiś kawałek muzyki. I jak powiem start, to wypuszczacie ten kawałek muzyki, a ja puszczam kawałek muzyki tutaj u siebie. Tu zaraz odpalę telefon i ja będę muzyki słuchać na słuchawkach, bo ja no nie będę udawać, że tańczę <laughs> bez muzyki, bo ja no, lubię słuchać muzykę, jak tańczę, więc ja będę słyszeć swoją muzykę w słuchawkach, a wy będziecie słyszeć swoją muzykę, którą sobie teraz puścicie. Więc teraz szukacie muzyki, ok? dziesięć sekund na znalezienie czegoś, wiadomo, energetyczne, energetycznego. Jeśli chcecie wiedzieć, czego ja słucham, to ja słucham tego, co zawsze, czyli Mando Diao, Dance with Somebody. Czekajcie, jakby to Wam pokazać, żeby było... O, teraz widać, widzicie? Um, to jest moja ulubiona muzyka do, do jingla, więc będę słuchać, będę słuchać tego i mówię zupełnie serio, ok? Ja mówię zupełnie serio, macie sobie puścić muzykę, bo wiem, że tak część z Was tego nie zrobi i część z Was będzie robić tak, eee, ale Jezu, co ona robi, tak? No więc luz, ja rozumiem, że tak będziecie, część z Was robi, ale pamiętacie, kawa służy do tego, żeby się doenergetyzować, żeby mieć dużo energii z rana, żeby mieć fun. Nie rozumiem, czemu miałobyśmy sobie tego nie zafundować. Dobra, to ja już odpalam, ok? Mam nadzieję, że Wy też. U mnie się już westchnienia. Pamiętacie te westchnienia? Zaczynają. Daję głośniej, żeby nie było.
Du, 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 du. Słychać cokolwiek? Żeby nie było, że ściemniam. Dobra, wyłączam. To jest plus słuchawek bezprzewodowych, że można sobie po prostu je pyk, ściągnąć i yy, już. Dobra, yy, rozumiem, że to było dziwne. Rozumiem, że się tego nie spodziewałyście. Rozumiem, że te z Was, które sobie nie puściły muzyki, mogą się... Co to mi fruwa? Mogą się zastanawiać, jakim cudem to miało być energetyczne, ale pff, uprzedzałam, żebyście sobie puściły yy, muzykę. E, dobrze. No to tak, moje drogie, nagrane wcześniej. Nie zamierzam Wam, przyznam, o godzinie dwudziestej trzeciej dwadzieścia sześć, jest tak późna godzina, um, serwować jakiejś wiedzy merytorycznej, ale y, czy ja Wam powie- nie, powiedziałam, powiedziałam. Pff, zapominam, co powiedziałam, co nie powiedziałam. Um, wyjeżdżamy na wakacje jutro, czy, znaczy moje jutro to jest niedziela, czyli dla Was to jest y, wczoraj. I od niedziela popołudnia będzie, że tak powiem, taka lekka cisza z mojej strony, ponieważ e, napisałam książkę, wydałam książkę, sprzedałam książkę, znaczy dalej się sprzedaje, ale przedsprzedaż zakończona i muszę absolutnie odpocząć. Bycie w sieci, działanie w sieci jest niesłychanie wyczerpujące energetyczne, energetycznie, co gdy robiłam swój pierwszy projekt, było dla mnie naprawdę sporym zdziwieniem, bo ja generalnie pracuję bardzo dużo na swojej energii. Ja lubię swoją energię, ja lubię dzielić się swoją energią i gdy pracowałam na salach szkoleniowych, to było dla mnie zupełnie oczywiste, że tak faktycznie się dzieje, że ja się tą energią dzielę i, i w związku z tym jestem zmęczona. Natomiast myślałam, że online to tak nie działa, a okazuje się, że to działa bardzo podobnie. Bycie online i działanie online, promowanie online również w bardzo duży sposób wysysa z nas tą energię. No i trzeba ją z, zregenerować offline po prostu. Ja już jestem tego bardzo, bardzo świadoma i wszystkie swoje duże projekty przeplatam odpoczynkami. Teraz mam akurat taki zorganizowany odpoczynek, korzystając z przerwy świątecznej, którą będą miały dzieci, żebyśmy wyjechali rodzinnie razem. I nie zamierzam Wam serwować żadnej jakiejś wielkiej wiedzy merytorycznej. Nie wiem, jak długo się już nagrywa moje. Nie ma żadnego zegara. Na telefonie mam zegar, tutaj nie ma. Natomiast mam jedną trudną rzecz do przekazania. Trudną. Trudną dla mnie, nie wiem jak dla Was. Myślę, że dla Was ona może być w pewien sposób oburzająca i myślę, że niektóre z Was mogą się oburzyć i trzasnąć drzwiami, a przez trzaśnięcie drzwiami mam oczywiście taka, wiecie, wyszukana metafora na opuszczenie naszej grupy. Um, otóż sytuacja wygląda następująco. W zeszłym tygodniu um, Sprzedawałam swoją książkę, znaczy sprzedawałam ją przez cały miesiąc, jak pewnie wiecie, tę książkę. Mam jej tutaj bardzo dużo, bo przywiozłam sobie z magazynu i w poniedziałek podpisywałam tą książkę. We wtorek rozpoczęła się wysyłka. Książek się sprzedało ponad trzy tysiące w samej przedsprzedaży, czyli w ciągu niecałego miesiąca. I pierwsze z Was, które otrzymały szczęściary, te, które zamówiły, otrzymały swoją książkę jako pierwsze, zaczęły się chwalić na naszej grupie tym, że otrzymały książkę, pokazywać, jak ona wygląda, jak była zapakowana, i tych postów było faktycznie sporo. Um, I przyznam Wam szczerze, że ja się tak cieszyłam samym faktem, że to już, że, że mam swoją książkę, że ona jest wydana, że Wy się cieszycie. Ja nie ukrywam, że my, cały gang Pani Swojego Czasu, czyli mój zespół, my bardzo długo myśleliśmy, co zrobić, żeby to był właśnie taki efekt, żebyście Wy były zachwycone tym, że tą książkę dostaniecie. W związku z czym mnie ten zachwyt pochłonął. I, i przestałam zwracać uwagę na cokolwiek innego. Przestałam zwracać uwagę na funkcjonalność na przykład naszej grupy, bo tak byłam w tym zachwycie. Natomiast w czwartek bodajże, tak mi się wydaje, że w, że w czwartek, jak tylko zobaczyłam pierwszy głos od jednej z Was, że super dziewczyny, że się cieszycie i super, że, że pokazujecie tą książkę, natomiast jest nas w grupie osiemnaście tysięcy, a tylko trzy tysiące kupiły książkę. No i grupa traci swoją funkcjonalność, ponieważ faktycznie wall jest zalewany nowymi zdjęciami od nowych osób, od nowych klientek, które dostały książkę i wrzucają, że one też, też już mają. I ja Wam przyznałam rację, absolutnie stwierdziłam wtedy, że kurde, faktycznie nie kompletnie o tym nie pomyślałyśmy, że tak będzie wyglądać, że grupa straci przez to swoją funkcjonalność, że ciężej będzie coś wyszukać, no bo tych postów było naprawdę dużo i trzeba dużo też przewijać, żeby się dokopać też gdzieś do jakiejś merytorycznej wiedzy na grupie. A więc absolutnie, jak tylko przeczytałam tego posta, napisałam do gangu i mówię, dziewczyny, szybko, dziewczyny <laughs> mogą potwierdzić, że szybko, dosłownie w ciągu kilku minut musimy coś wymyśleć, chociaż Wam odpisałam, że zrobimy to jutro, natomiast stwierdziłam, że nie, Musimy coś wymyśleć, bo faktycznie tak nie może być. Trzeba jakoś zaradzić, dziewczyny mają rację, nie możemy tak tego zalewać, a jednocześnie nie chciałam odbierać radości tym z Was, które czekają i też się chcą podzielić, więc szybko, doraźne rozwiązanie, stworzyłyśmy post z, z możliwością dzielenia się tymi zdjęciami, czyli teraz jak dostaniesz książkę, zdjęciami się dzielimy tylko i wyłącznie pod postem, jest specjalnie stworzony post, on jest przypięty na górze naszej grupy i tam wrzucamy zdjęcia i komentarze dotyczące tego, że otrzymałyście książkę. I żeby było jasne, te zdjęcia i komentarze są dla mnie wciąż bardzo, bardzo ważne, no bo moja książka, tak? Ja chcę wiedzieć, co o tym sądzicie. Ale problem, z mojego punktu widzenia, problem polega na tym, że na tym się nie skończyło. To znaczy się, ja dostałam, no sporo, mogę powiedzieć, sporo, kilka, tak, wiadomości, że to jednak, wiadomości poza grupą mam na myśli, że to jednak tak nie może być, że, że ja się zbyt dużo promuję w, w naszej grupie, że teraz wszystko się kręci dookoła książki i nie ma tam innych, nie ma innych treści i że dwa tygodnie temu była książka i tydzień temu była książka i za dwa tygodnie też będzie książka i że jak tak dalej pójdzie, to dana osoba, która do mnie pisze, wypisze się z grupy, bo, bo jej się to nie podoba. No i, mm, i teraz myślę, jak to ubrać w słowa, bo myślę, że to, to ważne, jak to ubrać w słowa. Otóż, moje drogie, to wy tworzycie społeczność pani swojego czasu, pań swojego czasu. I bez pani swojego czasu ja, jako pani swojego czasu, nie istnieję. To jest dla mnie absolutnie oczywiste i ja tego nie, nie podważam w żaden sposób. Natomiast ja też w każdym możliwym miejscu e, bardzo często mówię, że ja swój biznes prowadzę według pewnych zasad i ja tych zasad zmie- zmieniać nie zamierzam. I w momencie, gdy ja poczuję się w jakikolwiek sposób przymuszona do zmiany zasad, według których prowadzę swój biznes, to ja ten biznes zamknę. Dlatego, że ja wyznaję taką zasadę, że praca, którą wykonujemy, albo biznes, który realizujemy, ma nam w jakiś sposób pomagać, nas realizować, w jakiś sposób przyczyniać się do, nie wiem, polepszenia tego świata, polepszenia swojego życia. I w momencie, gdy ja poczuję orkę na ugorze, robiąc swój własny biznes, ja przestanę swój biznes robić, bo ja nie po to zakładałam swój biznes, żeby się zaorać. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że Ja biorę pod uwagę Wasze uwagi, Waszą krytykę, Wasze informacje zwrotne. Czego według mnie jest dowodem to, że jak tylko zobaczyłam informację o tym zalewie i że spada funkcjonalność grupy, to w trzydzieści sekund później zaczęłam myśleć, co z tym zrobić i szybko wymyśliłyśmy rozwiązanie. I wdrożyłyśmy, bo ono było ważne i ono było racjonalne i ono było jak najbardziej na miejscu. Natomiast, żeby było jasne, tak, ja promuję Panią Swojego Czasu w grupie Pań Swojego Czasu. Ja założyłam tę grupę, ja tworzę tę grupę, ja rozwijam tę grupę, ja poświęcam czas na to, żeby ta grupa istniała i żebyście Wy znajdowały między innymi tutaj treści, które Wam pomogą. Między innymi tutaj, dlatego że ja jako Pani Swojego Czasu generuję i tworzę całą masę bezpłatnych treści. I one są bezpłatne, one będą bezpłatne. I tak od czasu do czasu pozwalam sobie na promowanie treści. Od czasu do czasu rozumiem to, że jak wydaję książkę, jak wydałam książkę, która, żeby było jasne, w moim odczuciu została napisana dla Was. Ona nie jest między innymi, znaczy ona oczywiście, że jest po to, żeby też mnie promować, żeby promować mój biznes. Ja nie będę udawać, że nie. Ale ona ma tam treści, które pomagają kobietom. Ja prowadzę Panią Swojego Czasu prawie trzy lata. Ja wiem, że te treści pomagają kobietom, bo ja mam setki, jak nie tysiące kobiet, które mi mówią, że to im pomaga, że to im pomaga zmieniać y, swoje życie. Więc to nie jest tak, że ja promuję pierwszą, lepszą książkę, którą napisałam y, byle jak i w byle jaki sposób, tylko ja promuję coś, co jest przydatne dla kobiet, które mają problem albo które chciałyby w jakiś inny sposób podejść do organizacji swojego życia. Więc jak mamy taki projekt, to ja go promuję, dlatego uważam, że on jest, bo, bo uważam, że on jest wartościowy. Natomiast em, e, mówiąc przez jakiś czas, mam na myśli przez czas trwania tego projektu. Książka oczywiście jest, ona nie znika, ale ja nie będę jej promować non-stop. Pewnie od czasu do czasu będę Wam przypominać, natomiast ten projekt się em, w takim rozumieniu ogromnej intensywności wkrótce skończy. I nie mam zamiaru trąbić o tym codziennie, tak? Nie będę wam, Was codziennie namawiać do kupna książki, nie będę Wam codziennie, nie wiem, raportować, co się, co się tutaj dzieje. Natomiast chcę, żebyście wiedziały i żebyście miały pełną świadomość tego, bo wydaje mi się, że warto grać w otwarte karty, że yy, tak, ja używam grupy do promocji tego, yy, co robię. Yy, I uważam, że mam do tego prawo, powiem to bardzo, bardzo wprost. I teraz, jeśli się z tym nie zgadzasz, jeśli uważasz, że to jest głupie, że to jest siara, że że to jest bez sensu i ty tego nie akceptujesz, to masz dwie możliwości. Pierwsza, nie akceptujesz tego i opuszczasz naszą grupę. I jak to mówią Amerykanie, ja bardzo lubię to powiedzenie, nie umiem, znaczy umiem go przetłumaczyć, ale nie wiem jak to, jaki jest odpowiednik w języku polskim, no hard feelings, tak, czyli masz do tego pełne prawo, ja nikogo tutaj nie zapraszam siłą i ja nikogo tutaj nie trzymam yy, siłą. Natomiast jeśli grupa jest dla Ciebie na tyle wartościowa, żeby przeżyć to, że ja przez dwa, trzy tygodnie mocno promowałam swoją książkę, to zaciśnij zęby, zaciśnij pośladki i wytrwaj i poczekaj jeszcze te kilka dni. Ja teraz jestem na wakacjach i nie promuję nic i nie wrzucam nic i grupa zaraz zacznie się toczyć swoim zwykłym rytmem. Dlaczego o to mówię? O, o tym mówię? Nie dlatego, żeby stworzyć jakiś raban, nie dlatego, żeby wywołać jakąś niesamowitą dyskusję, tylko dlatego, że lubię grać w otwarte karty i chcę, żebyście miały jasność, bo od dnia numer jeden, kiedy istnieje Pani Swojego Czasu, ja chcę ją budować na takiej podstawie autentyczności. Ja nie chcę, żeby były ze mną osoby, które nie czują tego, co robię, nie podoba im się to, co ja robię, dlatego w każdym możliwym miejscu e, robię tak, piszę tak, działam tak, jak, e, jak faktycznie jest. I dlatego też nagrałam coś takiego, e, bardzo od serca, e, być może nie, niepopularne, ale wydaje mi się, że taka jasność tego jest, e, jest istotna. Uff, dobra, no to, to poszło z bebechów. Um, I teraz decyzja należy do Was. Co, co, co się podzieje? Zostajemy, wychodzimy, modyfikujemy. Żeby było jasne, to też absolutnie nie jest tak, że my nie wyciągamy z tego wniosków. Jak najbardziej wyciągamy z tego wnioski i wniosek, który wyciągnęłyśmy, um, dotyczący naszego przyszłego projektu, którym też jestem przekonana, że niektóre z Was będą zainteresowane, dlatego że wiele z Was korzysta z planera Pani Swojego Czasu, którego już, e, którego w tym momencie nie można, nie można kupić i będziemy tworzyć jego kolejną edycję. E, I przy projekcie planera Pani Swojego Czasu nie będziemy tego promować w naszej grupie. Znaczy oczywiście, że Wam o tym czasem powiem, to nie ma szans, żeby, żeby nie, ale będziemy tworzyć, jeszcze nie wiem, czy grupę, czy wydarzenie, bo jeszcze nie wiemy co, ale będziemy tworzyć coś na zewnątrz naszej grupy i zapraszać tam tylko te osoby, które są faktycznie zainteresowane tym tematem. Więc Więc tak jak mówię, wyciągamy wnioski, e, uczymy się, rozwijamy. E, wydaje mi się, że to jest, e, że to jest najważniejsze. E, natomiast no, z zachowaniem tych zasad, o których wcześniej mówiłam. Dla mnie to jest bardzo istotne. Nagadałam się, nie wiem jak długo. A mam nadzieję, że mm, w zasadzie nie wiem, jaką mam nadzieję. Jest już późno. <laughs> więc, więc już trochę mi się język chyba, hmm, chyba plącze. No i moi drogie, to w ten poniedziałek to tyle, tak? Kończymy. Nie wiem jak u Was, u mnie nie ma takiego energetycznego kopa teraz, tak? U mnie jest taka refleksja została, ale też nie zawsze musimy mieć energetyczne kopy. My nie zawsze musimy mieć, wiecie, dopalanie y, y, energii. Ja y, teraz jestem w takim trochę wycofaniu, y, więc teraz nie dopalam sobie energii, tylko bardziej się tak stabilizuję i u, wiecie, ugruntowuję, jeśli jest takie, jeśli jest takie słowo. Więc bardzo Wam dziękuję za to, że dzisiaj byłyście ze mną na kawie z Budzyńską, gdzie ja nie mam kawy, jest w ogóle środek nocy, ale Wy macie poniedziałek, poniedziałek rano, a więc cieszę się, że, że byłyście ze mną. To ja tyle, to ja uciekam. Jeśli chcesz w jakikolwiek sposób to skomentować, coś napisać, coś powiedzieć od serca, to zapraszam. Czy się zgadzasz, czy się nie zgadzasz, to nie ma znaczenia w tym sensie, że ja nie, nie twierdzę, że każdy się musi zgadzać. Mamy mieć prawo swoje zdanie. Także to tyle. Uciekam. Trzymajcie się bardzo mocno, Was całuję. Pa, pa.